Siemanko widzowie, z tej strony Piotr, a ja witam was prawdopodobnie w ostatnim naszym odcinku z serii całej już Zagrajmy w Astrobota. W tym odcinku będziemy sobie wydawać wszystkie nasze monety i zrobimy ostatni challenge, czy tam etap, nie wiem, co to będzie, który odblokuje się za 300 botów i za wszystkie puzzle. I w ogóle po krótkim researchu sprawdziłem, że te dwa ostatnie puzzle właśnie się zdobywa poprzez zdobycie dwóch rzeczy w tej oto maszynie do wydawania monet. Tak więc życzę wam miłego oglądania. Oczywiście ten odcinek wydaje mi się, że będzie trochę krótszy niż wszystkie poprzednie. No bo będziemy tutaj tylko w sumie wydawać monety i zrobimy to, co nam... No po prostu zrobimy to, co nam zostało. Ale też mam nadzieję, że filmik będzie fajny. No dobra, to zaczynam. Cóż my tu mamy? Okej. Jakieś surykatki na początek. Okej. Pamiętam, to było z Astro's Playroom. Okej, stój uważa. Ale timelapse. <laughs> Normalnie timelapse. O, i to jest właśnie jedna z tych rzeczy, które pozwolą nam później zdobyć jednego z dwóch puzli. Okej. A to jest druga. A tutaj będą, oczy, tutaj będzie drugi puzzle właśnie. Dobra. Co my tu mamy? Aha, bo dobra, to były stroje. Okej. Tu mamy łapacz owadów. No po prostu siatkę. Okej. O, fajny kostium. Ja oczywiście przez całą serię będę... Nie będę, grałem normalnym Astrobotem. Bo jakby nie byłem jakoś przekonany do tych skinów. Wolę po prostu grać głównym tam. Wiadomo, o co chodzi, dobra. Głównym skinem, o, chyba tak to można nazwać. Jak widzicie, ej, to jest fajne akurat. Spoko. Ciekawe. Okay, co my tutaj dalej mamy? Plecak i cegły. Okej. Tu mamy saunę jakąś taką. Czy coś takiego, nie wiem. O, fajne. Tu zaraz, tu kot chyba. O, jest. Fajnie, fajnie.
Tu mamy jakąś ścianę, albo więzienie może. Ściana od więzienia. Strój niewidzialności. Jakby jakby to dobrze powiedzieć. On nie sprawia, że stajesz się niewidzialny, tylko to jest taki po prostu skin i tyle. Testowałem na innym tam koncie. Niestety no to nie działa tak, jak byście zakładali, że to tak działa. Okay, dalej sobie tutaj otwieramy. Okej, fajne. Dobra. To była taka gra na VR-a, że gdzie się strzelało chyba takimi press move'ami. Tak mi się wydaje. Ale mogę dobrze nie pamiętać. Ja tam... O, małpa, okej. Dobra, cóż my tu mamy jeszcze? Co to jest? Okej. <laughs> O, ej, to jest akurat fajne. Dobra. Dobra. Jak widać, te są teraz cały czas stroje, już nie. Okej. Spoko. Telewizor do PS1. Tu mamy jakiś mikrofon. Okej. Tu mamy taki fajny strój do naszego statka pada, a tutaj mamy strój krowy. To fajny też w sumie. Tutaj mamy jakiś kolejny. O, ej, ten jest akurat fajny. Podoba mi się. Pusta. Ja myślałem, że to jest jakaś poduszka. <laughs> Okej. Dobra. Okej. Nigdy nie użyję. Ale fajny strój. Przypomina trochę ten Ringa z Sonika. Czy tam pierścień, nie wiem. Po polsku. O! Jestem prędkością. Jakby to Zygzak McQueen powiedział. Dobra. Mamy jakiś tam strój. Tutaj, no skiny teraz są. A tu mamy jeszcze rycerza. Wiecie co? Wydaje mi się, że następna seria, jaką sobie nagramy, to będzie Zagrajmy w Rayman Legends na PS5. Tak mi się wydaje. W sensie wiadomo, że Rayman Legends jest w sumie na praktycznie wszystko. Wszystkie konsole. Ale spoko. Wydaje mi się, że to będzie fajna seria. Ja tam dosłownie wszystko przejdę. Ja tą grę znam na pamięć. Kurde. Nie żebym się chwalił, ale jestem jednym z najlepszych graczy w Polsce. Raymana. Tak. Dokładnie. Dobrze słyszeć. Ale dobra.
Okej. Jak widzicie, ja tutaj sobie tak otwieram cały czas. Znaczy no, no way! O, listonosz spadł. Myślałem, że tutaj z tyłu on miał kartę UNO. Dobra, co my tu mamy dalej? Kibo. Ciekawe. Dobra, co tam? O, Gran Turismo, nie grałem. Grałem w coś podobnego. Taka gra Drive Club, nie wiem, czy kojarzycie. O, Thor. Chyba Thor. Tak, Thor, no. Z God of War'a, no. Grałem. W sensie gram w God of War'a pomiędzy nagrywaniem odcinków. O, a teraz tutaj akurat wspomniany wcześniej God of War, tutaj mamy Kratosa. Dobra. Dużo w ogóle tych skinów. Naprawdę dużo. Okej. Ten, co wcześniej był, to ja na początek myślałem, że to jest jakiś kangurek Hao, ale nie wiem, czy on jest w sumie z PS-a. Chociaż w sumie Rayman też nie wiem, czy jest z PS-a. Może kiedyś dodadzą do kangurka Hao. Fajnie by było, ja lubię tą grę akurat. Grałem kiedyś. Nie przeszedłem całej, ale jest nawet spoko, mi się tam podoba. Dobra. Tak więc tak, ten odcinek jest taki na luzie. Po prostu tak sobie pogadamy trochę. No i tyle. Dobra, tutaj mamy wieżę na wiatr, okej. O, a, to jest ten. Ta wiedźma z God of War'a, też pamiętam, ale nie pamiętam, jak się nazywała. Kurczę, zapomniałem. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Kojarzę skądś tego typa, ale nie jestem pewien, czy na pewno. O, ciastka. Jestem najedzony, bo przed chwilą zjadłem płatki z mlekiem. Więc ciastka to sobie podaruję już. Dobra. Mamy auto. Normalnie Zygzaka McQueen, kurde. <laughs> O, i mamy do Raymana. Super. Ale jo. Scen. Z pierwszego Raymana, takiego pierwszego, pierwszego w ogóle. Fajnie, fajnie. No ja wiedziałem, że to będzie, okej, no wiadomo. Zostało nam jeszcze 100 rzeczy. Dosłownie 100 rzeczy. To ja tutaj tak szybko już przelecę. CDC. Kolorowa kostka. Okej. Pióro.
Nie jestem pewien, czy to było z God of War'a. Już nie pamiętam tam. O, ej, to jest akurat fajne. Fajny ten bot też, no. Ale słoń, ale słoń. No też fajny. O, dinozaur Pimpuś. No proszę, no fajnie, fajnie. Auto. O, ja wiem, z jakiej to gry. Grałem kiedyś w to, ale nie pamiętam nazwy. Ale grałem kiedyś w to. Fajne nawet. Mhm. Jeszcze 89 rzeczy. Mam nadzieję, że się wyrobimy. Ile mamy już? Jakim cudem? Ej, ja już to 10 minut nagrywam. O, Atreus, okej, spoko. Jakim cudem ja to kurde 10 minut już nagrywam? To ja muszę to szybciej trochę robić. Bo nie zdążę wszystkiego zrobić, bo znowu ten odcinek będzie miał 30 minut. A ja chcę, żeby miał poniżej. Okej. Dźgacz. Okej. Dźgacz. Nie kojarzę, ale to chyba też z God of War'a. O, król prędkości, no proszę. Z Wipeouta. Nie grałem, ale grałem w coś podobnego. Fast RMX na Nintendo Switch. Nie wiem, czy kojarzycie. Taka ścigałka bardzo podobna do Wipeouta też właśnie. Niewydarzona roślina. Dlaczego nie chcę rosnąć? Bo to banan, idioto. Wiem, family friendly content. Sorry, sorry. Ten tekst nie miał na celu nikogo obrazić, nawet tej małpy, która właśnie była na ekranie. Przepraszam. Puszka Dexter. O, no. Nie grałem, ale wiem. Co to jest? Znaczy, nie, to nie jest chyba z God of War'a. O, proszę! Crash Bandicoot. Fajnie. Fajnie, fajnie. Dobra. Dawaj, dawaj. Jeszcze mam dużo rzeczy do odblokowania. Łapacz małp. Co za ironia. Dobra. Okej. Nie mam ochoty na quizy. Tak wiem, że odcinki się teraz rzadziej pojawiają. Dlaczego? No dlatego, że po prostu mam dużo spraw na głowie, głównie naukę. Wiem, że czerwiec i te sprawy, ale no i tak, jeszcze mam trochę tam rzeczy do ogarnięcia. Ale odcinki staram się nagrywać jak najczęściej.
Pudło 3000. Fajne. Ciekawy, ciekawy kontekst. Okej. Uff. Zasobnik potasu. Mhm. To najpierw to jest niewydarzona roślina, a teraz zasobnik potasu. <laughs> O, fajny pistolet. Ciekawe. Kolejny gracz Wipeout. O, ma trofeum. I mamy Ratchet i Clank Rift Apart. To była Rivet. Oczywiście przeszedłem tą grę z 3 razy. Ja ogólnie lubię Ratchet i Clanka. Grałem w dwie części. Te najnowsze. No, ten Ratchet i Clank Rift Apart grałem i Ratchet i Clank tą wcześniejszą na PS4. No. Uch. O kurde, no trochę jeszcze mamy. O, i jest! Brock! Bo on w ogóle przeklinał w tej grze. I jest Sackboy. Też grałem w Little Big Planet 3. No puszka po puszce, co to ma być? Jezus, ale mnie oskamowali. Grałem w tą grę. Nie pamiętam, jak się nazywała, ale grałem. O, dawaj szybciej. Dawaj. O, proszę. Spoko. O Jezus. Dobra. Ja myślałem, że to jest pióro najpierw. Krok. Nie ten, nie krok, który się robi stopą, tylko ten krokodyl. Dobra. Ile ja już to nagrałem? 15 minut, a jeszcze zostało nam trochę rzeczy. Spider-Man. Nie wiem, kto to jest. Jest jeszcze jedna puszka. O nie. Nie wiem, kto to jest. Nie wiem, kto to jest. Jakiś szkielet. Też nie wiem. Piłka nożna. Deska.
Okej. Miotacz energii buduje napięcie. To jest humor dla mnie. Okej. O, Fall Guys. Fajnie. Spoko. Okej, czyli to jest ten... Też z God of War'a, ale nie wiem, co to była za bogini. Może? Zestaw myśliciela. No kurde, trzeci raz powtarzam. Najpierw była to niewzburzona roślina, potem był to zasobnik potasu, teraz jest to... Co to było, bo już zapomniałem. No, zestaw dla myślicieli. A nie, to był prop. Dobra, to mi się pomyliło. No, będzie jeszcze jakieś inne określenie na banana? Chyba nie, chyba już nie. Ten ze Spidermana to też był. Jak on się nazywał? No ten elektryczny. Nie wiem, nie pamiętam już, dobra. Elektro, no. Automat. Kula jakaś tam. Jakieś ludziki. <laughs> Małe zielone ludzi. No, niedużo się pomyliłem. I ostatnia nagroda. Idealnie na styk nam starczyło. Oczywiście ostatnia nagroda była z Wipeouta. No dobra. W takim razie można to jakoś pominąć? Chyba nie. Kurde. 5 godzin później. No dawaj, szybciej! 18 minut, jakby ktoś pytał, już to nagrywam. Więc nie wiem, możliwe, że starczy mi czasu. Zobaczymy. O dobra. Tam widzicie, leciał puzzle na górze. No dawaj! Rayman w prawym górnym rogu. Okej. Dobra, nareszcie. Ach, udało się. Zrobiliśmy nasz opening. To teraz pora zdobyć puzzle i przejść challenge. Albo co to tam nie jest właśnie za te 300 botów i za wszystkie puzzle. Dobra, no to robimy strajk. Jezus, ale ja mam cele. Dawaj. No i <laughs> haha. Czekaj w ten sposób. O. No nie! Ja mam jakiegoś głupiego cela.
To specjalnie teraz tak robi. Nareszcie. Dobra, udało się. Dobra. Puzzle zdobyty. Został nam ostatni. Ech. A ostatni puzzle jest właśnie tutaj gdzieś. To trzeba sobie wziąć. I teraz tutaj przylecą te ptoki. Właśnie tam jak widać. I teraz trzeba sobie na nie poczekać. Aż puzzle dadzą. No i mamy to. Dobra. Bardzo długi research musiałem zrobić, żeby zdobyć te dwa puzzle. Naprawdę. To był ostatni fragment układanki. Na górze czeka na ciebie ktoś wyjątkowy. Okej, zobaczymy. Dobra. Chyba pamiętam, kto to był, ale nie chcę zgadywać. No dobra, widzicie? Jest tutaj 300 botów, a my 326 na 327. No i oczywiście teraz tego ostatniego bota oczywiście sobie zdobędziemy. Ej, co tam jest na górze? Ty, my wchodzimy chyba na księżyc. Jakiś mały. Ty, faktycznie. Co to jest? Dobra, zobaczmy. O Boże święty! Ja tu będę siedział przez pół godziny. Przecież to jest taki challenge, że tak powiem. No w sumie tak, to jest challenge. Dawaj szybko. Kurde. To będzie trudne. No to będzie trudne. No ile ja to nagrywam? 21 minut, dobra. Nie wiem, mam nadzieję, że się wyrobię w pół godziny. No dobra. No co, no trzeba zrobić, nie? Dawaj. Cyk. Tutaj. No jak niby? Ej, nie mogłem zrobić tego podwójnego skoku. Dziwne. To jest trójkątno-kółkowo-krzyżykowo-kwadratowy challenge. Dosłownie. No tak. Chodź tu. Nie zdążę. Dobra, na styk zdążyłem jednak. Uff.
Uwaga. Teraz tutaj, dobra. Ej, dobrze nam idzie. O nie, wykrakałem, zaraz zginę. Pewnie. Uwaga. Ajajaj! Kurczę! No tak ładnie, tak ładnie już było, no nie. Okej. Dawaj, szybko. Znowu na styk. Będzie szybciej tutaj. Ja już teraz nic nie mówię, nie chcę zginąć, więc no, przez tą chwilę nie będę nic mówił. Po prostu. Nie! Jak? Jak? How? Jak ja zginąłem niby? Chyba od tego gluta, tak mi się wydaje. Ale nie jestem do końca pewien. Super, świetna zabawa nas czeka. No teraz mogłem jakoś, nie wiem. No, dobra. Dobra. Dobra, nie zginąłem. Props. Jest! Nie, nie! O Jezus Maria, ale się zesrałem. Przepraszam. Ale się zesrałem normalnie. Ja. Wiem.
Jest! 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 Mamy to! Widzieliście to! Łatwo! 25 minut. <laughs> Let's go! Mamy mistrza Shifu w wersji cebulowej. <laughs> Mistrz liryki. No. Jest! O. Okej. Fajnie. Okej, mamy to. Udało się. Widzieliście to? Patrzcie to. Patera. Ja to wszystko tam przeszedłem. I to chyba za szóstym podejściem. Let's go. Łatwo. Pierwszy, taki fun fact. Jak pierwszy raz to przechodziłem, to zajęło mi to około pół godziny. Naprawdę. Tak długo. No dobra. W takim razie co? Następną serią, jaką zrobię na pewno, na 100% będzie Let's Play z Raymana Legends. I będzie to seria, która będzie polegała na prawdopodobnie około 30 odcinkach, w której będziemy sobie przemierzać dużo różnych światów, będziemy robić różne rzeczy. No. Tak więc co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie, wyszłem Piotr i do zobaczenia w przyszłych filmikach. Cześć, to był ostatni odcinek z serii Astro Bot. Do zobaczenia.